Bla, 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 blainistyczne imię mam. Każdy brud w to mi graj. Ramówką moją nową chcę zdobywać was.
Buchbleinistyczna! Supernistyczna!
Ja jestem sławna! Sławna!
Zasad się nie trzyma to! Może głupcem tu jest ktoś?
Tak, zasady zawsze są, a ją oglądać wszyscy chcą!
Buchbleinistyczna!
Żygam już jusztyczna!
Ja jestem sławna! Sławna! Odtłuszczoną kafelatę bez pianki podaj mi! Jestem wymagająca!
Jest bleinistyczna!
Przeraża styczna!
Ja jestem sławna!
To kto to jest?
Co? Kim jestem? Kim jestem? Kim ty jesteś? Prowadzę program Mój pies i ja. Byłam nominowana do nagrody Gemi. Zrobiłam z tobą wywiad dla Obławy na sławę. Już w nauce są wytyczne, że jestem blainistyczna.
To nie jest prawda i wcale nie jest sławna!
Ech, co wy wiecie?